Powiem teraz o dwóch takich najniebezpieczniejszych strategiach kobiet, jeśli chodzi o poszukiwanie partnera życiowego. Z jednej strony to są dwa bieguny. Jedne kobiety stają się skrajnie niezależne. Mają poczucie, ja mam swoje pieniądze, ja mam swój solidny zawód, ja mam swój dom, swoje mieszkanie, ja od nikogo nie zależę, ja nie lubię, jak ktoś za mnie płaci, ja wolę być tak po prostu fifty fifty. Nie poka- te kobiety stały się, się silne, powiedziałabym, w nadmiarze. Drugi niebezpieczna, druga niebezpieczna strategia to są kobiety, które polegają na mężczyznach zanadto. Mają takie poczucie, że one są utytułowane do tego, żeby od mężczyzny dostawać. I bardzo dużą wagę przywiązują do tego, jakim mężczyzna samochodem jeździ, gdzie je zabierze na tą randkę. I mają poczucie, że im się po prostu należy. I paradoksalnie te kobiety też trafiają na mężczyzn, którzy bardzo często są skąpi.